Hejka kochani, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o finałowej czwórce, która wystąpi za tydzień w finale Twoja twarz brzmi znajomo. Wystąpią wszyscy uczestnicy, ale ci uczestnicy będą bili się o... Bili się, no będą walczyć o nagrodę główną sto tysięcy złotych na wybrany przez siebie cel charytatywny. No i dla mnie ta finałowa czwórka nie jest do końca taka, jaką bym sobie ją wymarzyła. No bo tak, jest Natalka Mujanga, co w ogóle jest, jakby jej nie było, no to chyba w ogóle bym jakby poszła protestować pod, pod siedzibę, bo pod siedzibę Polsatu, bo ona jest niesamowita, ona jest tak dobra. Ona jest tak dobra, piękna, zgrabna, cudowna, utalentowana. No czego chcieć więcej, kochani? Czego chcieć więcej? Każdy jej występ mnie ra-, e, radował. Dobra, oprócz Bruno Marsa, musisz mi wybaczyć, Natalia, ale jednak Bruno Mars nie był za dobry. Poza Bruno Marsem każdy absolutnie występ był dla mnie fenomenalny. Druga osoba, którą bardzo się cieszę, że zobaczymy w finale, jest Krystian Ochman, który w tym programie mnie zaskoczył, bo miał wiele takich występów, które ja się nie spodziewałam, że w ogóle w jakikolwiek sposób mogło wyjść, a wyszły. Na przykład była taka Jola, Lola Young, która nie spodziewałam się, że w ogóle Krystian da radę to zaśpiewać. A naprawdę głosowo wyszło fenomenalnie i dla mnie Krystian dostał chyba wtedy za niskie oceny, mam wrażenie. Na pewno od Gąsa dostał jedynkę i to było totalnie niesprawiedliwe. I w ogóle what? No, Krystian jest osobą, która o fenomenalnym głosie. Ja miałam przyjemność być na, na koncercie, w tamtym roku koncercie sylwestrowym właśnie, gdzie śpiewał też ze swoim dziadkiem i w ogóle było niesamowicie. Także ja jak usłyszałam, że jest w tym pro-, będzie w tym programie, to się mega ucieszyłam. Powiedziałam, że poziom będzie podniesiony. No i zdecydowanie podniesiony był. <clears throat> No i teraz dwójka kolejnych uczestników jest Kamil Studnicki, który uważam, że swoimi wcieleniami jak najbardziej zasłużył na finał. Miał kilka dobrych, kilka gorszych. Był Benson Boone, był... Kto tam jeszcze taki fajny był? Nie, no miał kilka tych fajnych wcieleń. Kaja też była dobra. Nie no, naprawdę z każdym wcieleniem raczej, za każde wcielenie byłam raczej zadowolona i nie miałam jakichś większych doczepów, yy, doczepek, ale no już Modest Ruciński, to powiem wam, że mm, no nie bardzo. No, miał chyba takie dwa występy, które naprawdę mi się podobały. Był yy, Starsi Panowie i też miał takiego, Jamesa Deana miał chyba, Jamesa Deana. No i to były dwa występy i tyle. I tyle. Uważam, że był zdecydowanie zbyt bardzo przeceniany w tym programie. I uważam, że jego miejsce powinien zająć Andrzej Nejman, bo Andrzej Nejman z kolei moim zdaniem był niedoceniany.
Więc trochę żałuję, że tego Andrzeja nie ma w finale. Trzymałam kciuki, bo widziałam, że jury poruszył występ jako, jego jako Urszuli Sipińskiej i trzymam kciuki, że on w tym finale będzie. Ale no niestety uczestnicy nie dali mu punktów, więc nie miał na to totalnie szans. Także przykro mi, że tak wyszło, ale liczę, że Andrzej da radę w duecie z Edytką Herbuś. Myślę, że to będzie super duet. Edyta naprawdę się rozwinęła w tym programie. No i będzie jeszcze duet Julii Żugaj i Marty Bijan, która wygrała ten ostatni odcinek. Także a, napiszcie mi w komentarzu, czy wy zgadzacie się z tą finałową czwórką, kogo wy byście widzieli w finale, a my słyszymy się oczywiście już niedługo.